Witam wszystkich w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj będzie taki vlog codzienny, jak to można tak nazwać. Kurki już otworzyłem przed chwilą. Tam jakaś kurka znosi chyba jajko. Wodę trzeba zmienić. Nasyfiły dość porządnie, bo tu grzebały. Trzeba im sypnąć ziarna. Proszę bardzo, kurka się denerwuje. Nie denerwuj się, spokojnie. Proszę bardzo, jak nasyfił, bo tu grzebały w słomie, bo miały tutaj rzucone ziemniaczki wczoraj. Trzeba będzie zmienić. Zaraz to zrobię. Rzucę im ziarna. Miały co jeść, proszę bardzo, jak się schodzą już. Jak widać, ja już mam tutaj przyszykowane zboże. Tutaj pszenżyto, kukurydza. Troszeczkę witaminki tutaj zmieszane, o tutaj widać. O, wkoło kukurydzy tutaj leży, proszę bardzo. Czekajcie, muszę złapać. O, dobrze. Teraz rzucę i zobaczcie, jak dopadną kurki do jedzenia. Aż się... O, trochę za dużo im ten... O tej kurce rzucę tutaj, co jest. Troszeczkę tak, o. Rzucę jej. Ponieważ ona ma trochę problemy z nogami. Nie wiem czemu. Proszę bardzo, jak ładnie sobie jedzą. Tutaj już są dwa jajeczka, proszę bardzo, leżą. O, pięknie. Tam kurka znosi. Dobrze, kurki, dobrze. O, zabiorę im to poidełko. Jeszcze nie mam następnego, znaczy... Zamykniemy to. O, jeszcze nie mam paśnika. Ale dlaczego, to dowiecie się w filmie, który będzie nie wiem kiedy. Po prostu z tym, jakim przyjdzie. Poidło. Nie poidło, karmidło, przepraszam bardzo. Na razie przyszło mi tylko poidło, nie wiem czemu. Tutaj mam deski, proszę bardzo, deseczki. Ja zaraz zmienię tutaj wodę i zaraz zobaczymy. Proszę bardzo, już mam tutaj nalane. O, muszę sobie otworzyć furteczkę jeszcze. Kurki już czekają. O, postawię im to na razie tutaj. Kurczę, zaczepiłem się. O. Muszę tutaj posprzątać. O, proszę bardzo, jak ładnie piją z tego. Uciekać. Uciekać, kurki. Muszę wyczyścić wam tutaj. O. I stawiamy tutaj. To jest równo. O. Proszę bardzo, jak ładnie sobie piją. A tam patrzcie, jak rozwalają.
Dobrze. To wy sobie tutaj pijcie, jedzcie, kurki. A my widzimy się już na zewnątrz. Ja już jestem na dworze. Kurki wybiegają, myślę, że coś dostaną. Jeszcze nie teraz. A ja zobaczę przez ten czas, czy mi wyrasta kukurydza. Nie widać jeszcze. Słoneczników też jeszcze nie widać. To są słoneczniki, tutaj to są takie te pojedyncze. I tutaj taka siatka pozakładana, o taka o. Czekajcie, tutaj nie widać. Tutaj widać. Taka siatka, żeby po prostu nie zgrzebały mi tego. I ja wiem, że to pomoże, a tutaj jest takie po prostu stare ten. Zobaczcie, ja tutaj sobie zrobiłem u nich taki jakby lasek. Tutaj są dwie sosny, mam nadzieję, że się obie przyjmą. To jest brzuska, a tam to jakieś, nie wiem co to jest. Tutaj się kurka kąpie w piasku, bo wygoniłem ją właśnie. Tam jest wiśnia, ale ona już była. Ja sobie teraz tutaj wypuszczę tylko. O, żeby tak, żeby to było dobrze. O, dobra, niech będzie tak jak jest. Tutaj odsłonię to. I sobie je wypuszczę. Na świeżą trawkę. Zobaczcie. Jakie szczęśliwe. A sobie kotek też łazi z nimi. Bo trochę jeszcze zboża, to nie będę im dosypywał. Czekam, jak zjedzą wszystko. Tutaj proszę bardzo. Zagrodzony pięknie. Nie wyjdą, ta siatka ma metr wysokości, więc nie wyjdą. Mi wpadło do oka. To się troszkę odwinęło. O. Nie wyjdą. A tutaj zobaczcie, piękna trawka. Dobrze. Proszę bardzo, jak na każdym filmie z kurami musi być trawa. Więc ja teraz daję kurkom świeżo skoszoną trawkę. O. Proszę bardzo. Odejdę sobie od nich. I proszę bardzo. Nagram je sobie teraz.
Jak widać, kogut pieje ładnie, ładnie pieje. Tu są jeszcze dwie kurki w zagrodzie tamtej. I widać, że już powoli kurki pozbywają się rosnącej trawy. Jak będzie już za dużo tak wygrzebane, to trzeba będzie ich tutaj już po prostu nie będzie można wtedy ich wpuszczać i wtedy dosieje trawy i sobie urośnie ładnie. Powiem wam, że ten kogut tak bardzo pieje. Będę tutaj jeszcze ziarno zboża. O, proszę bardzo. Przeżyta. Wyrzucę sobie do tego kafelka. O. Proszę bardzo, kurki. Częstujcie się. O, przyszła pierwsza kurka już do poczęstowania się. Zaraz kogut pewnie zawoła. O, proszę bardzo. A my widzimy się już później. Tak więc ja już jestem z powrotem. Jest godzina około 17. Mam tutaj takie po truskaweczkach, proszę bardzo. Idziemy zobaczyć, ile jest na razie jajeczek. Przy okazji posprzątamy tutaj z wody, wyjmiemy tą słomę, bo tam słomy strasznie, nie wiem czemu tak. Tam nie ma żadnego jajeczka. Tam w ogóle chyba teraz nie znoszą. Muszę im tam słomy rzucić świeżej. Proszę bardzo, tutaj mamy 4 jajeczka. Dwa takie trochę mniejsze, ponieważ młode kurki to znoszą. Tutaj mamy kolejne 8. O, proszę bardzo. Wkładam delikatnie, żeby się nie potłukły. O, paj. Zobaczymy, czy tam z tyłu nic nie ma, bo czasami tam się tutaj znoszą kury jajko i tam się suwa, ale nic nie widać. Proszę bardzo, mam tutaj jajeczka. Zboża nie będę im rzucał, bo nie... O, tutaj mają strasznie porozwalane. Postawię sobie furtka też tutaj na razie. Pójdziemy, wyjmiemy tutaj tą słomę. Ja wam przy okazji pokażę, gdzie jest ten, o, tutaj jest rowek taki. Jak po prostu wody się robi zbyt mało. O, jak widać, tutaj wyciągam słomę i woda się napełnia. Stąd wyciągam słomę. Uwaga, wyciągam i się napełnia. Muszę tak codziennie czyścić parę razy. Ze dwa razy dziennie. O, kurka przyszła się napić. Proszę bardzo.
Już napita? Dobrze. Czy ja tutaj wyciągnę to? W przyszłości mam zamiar, jak będę ten dach naprawiał, bo on będzie jeszcze innego, to tutaj taki łańcuszek wziąć i takie podwieszane zrobić, żeby po prostu tak nie syfiły. O, tutaj pokażę wam przez to wyjście. Kurki sobie ładnie chodzą. O. Kurka spragniona, napije. Tutaj, o, wezmę przy okazji im słomy. Teraz przyniosę. Ja mam swoje słomy. Tutaj, o, proszę. Trzeszczy furtka, dobrze. Cichaj furteczka. Uciekaj, kurka, uciekaj. Ja tutaj wezmę im rzucę. Czekajcie. O. Tak wytrząsnę, żeby to nie było takie zbite. O. Myślę, że teraz będą też tutaj mogły znosić teraz, jak o, tutaj jest taka świeża słoma. O. Proszę bardzo, tak to się prezentuje. Tylko już wyjąłem sobie to wymienię jeszcze w tamtych dwóch, znaczy. No tam mogę wyjąć sobie, bo tam nie wyrzucałem. Proszę bardzo, ja sobie tą słomę wrzucę tędy. Będzie chodził parę razy. Wezmę jeszcze troszkę. Muszę otworzyć nową ten. Zaraz otworzę. Przerzucę. I widzimy się w kurniku w środku. Proszę bardzo, tym otworkiem wlatywało. Tutaj jest kupeczka. Tutaj wyjmę tej słomy. Bo to już jest brudne, tam rzucę. Wyjmę tą słomę. Po prostu przechylę tu, o tak o, w ten sposób. Na razie jest tak. Niedługo zabiorę się za budowę. O, proszę bardzo. Troszkę tutaj zostawię tej takiej słomy na dole. Bo czystsza była taka na spodzie. O, tak zrobię tutaj. Myślałem, że kura wychodzi. Sam to zrobię tak samo i się widzimy. Proszę bardzo, troszkę się tu nakurzyło. Proszę bardzo, tak o się to wszystko prezentuje. To rozgarnij trochę zboże tak w ten sposób, żeby miały równo korytko. Troszeczkę jeszcze mam, nie będę im dawał. Dobra. Wody teraz mają takie coś starsze mniej więcej na 2-3 dni. No, 2-3 dni, a mam 21... 20 kur, przepraszam bardzo, i jednego kogucika.
2, 4, 6, 8, 10. Przepraszam bardzo, chyba następna pomyłka. Źle chyba policzyłem. 4, 6, 8, 10, 12 jajeczek. Jeżeli źle policzyłem, możecie mnie poprawić. Na razie 12, może jeszcze coś niosą. Tutaj mamy jeszcze troszkę tego. W sumie to mogę im dać, żeby już później nie chodzić. O, kolejna kurka przyszła się napić. Wrzucę im tutaj. One chyba, bo tutaj jest taka witaminka dla nich. I one chyba dlatego tak wygrzebują to. O, odłożymy sobie. Zaraz wam pokażę tą witaminkę. Jest to otóż taka witaminka. Nie pamiętam, co w niej jest, ale witaminka. A tutaj mam taką śrutę. Jest tutaj rzepak, kukurydza, pszenica, pszenżyto i nie wiem, coś tam jeszcze jest. Było dużo ogółem składników. Tu mam jeszcze kukurydzkę. Już resztki zostały. Trzeba będzie chyba kupić. I pokażę wam mojego silosa, ile mam zboża. No, dokupowałem. Z pół metra tutaj jest, czyli z 50 kilo. Wcześniej miałem wodę w takim czymś. O, proszę bardzo. Miałem tutaj strasznie syfiły, więc kupiłem takie coś. Pudełko. Trzeba robić postępy. Dobrze, a więc jest godzina około 20, a otwieramy. Wchodzimy do kurek. Jak widać, już kurki się zbierają do snu. Już są dwie kurki na grzędzie. Znowu tutaj nasyfiły, widzicie. Trzeba to wyjąć słomę. Oj, trzeba zrobić mi to podwieszane albo nie wiem co. Więcej kostki może ułożyć. Jak to wy tutaj, nie wiem. O. Kurki aż zaczęły pić. Zobaczymy świeżą wodę. Dobrze, zobaczymy jeszcze, czy są jakieś jajeczka. Nie ma. Tutaj widać, że kura siadała, bo jest tak wygniecione. Czym jeszcze tutaj? Tutaj również nie ma. Powiem wam, że chyba jutro się wezmę za to robienie tych grzęd. Tylko nie wiem, kiedy wrzucę ten odcinek. Pewnie mi się trochę zejdzie z tym robieniem, bo to wiecie, wszystko trzeba Dobrze zrobić, żeby się nie rozleciało po paru dniach. Będzie on stał w tym miejscu. O tutaj. Tutaj jest taki słupek gdzieś. Tutaj chyba w tym miejscu jest taki słupek. Tutaj zrobię takie i to będzie trzy rzędy. 3 na 3 po prostu. Będą trzy... Kurczę, jak to się nazywa? Nie grzęda. Zapomniałem. Zaraz mi się pewnie przypomni, ale mam tutaj gniazda, o. Mam tutaj trzy gniazda tak, do dołu i trzy gniazda w poprzek. Czyli razem będzie 9 gniazd. Myślę, że to będzie 100% wystarczające na tyle kur, ile mam. Będzie trzeba to się nauczyć nosić w tym. Nie wiem, jak to zrobię. Słuchajcie, tutaj coś się rusza, ale to chyba folia, bo od ten wiaterek chyba tak delikatnie wieje i to się porusza przez to. Proszę bardzo, nagram wam tutaj. Wejdę do środeczka, nagram wam kurki. Pokażę wam zaraz, jak na dworzu chodzą. O, proszę bardzo, to sobie już są. To ja robię cięcie i widzimy się na dworze. My już jesteśmy na dworze. Otwieram sobie furteczkę, zamykam za sobą. Kurczę, będzie mi trochę ciężko, bo ziarno mam w ręku. Ale nie dałem rady, kurczę. Muszę rzucić kurkom ziarno, poczekajcie. O, proszę bardzo, mam ziarenko. Uciekajcie, kurki. O, tutaj wezmę. Czekajcie. I siup, o, zamknięte. Uciekaj, sio, kurki, sio. Sio. Tutaj widzicie, kurka poturbowana, bo wcześniej miałem trzy koguty, ponieważ były młode. Trochę ją upierzyło, że tak powiem. Muszę wziąć zboże. Kurki chcecie? Macie zboże. Proszę bardzo, jak je z ręki. Dwie jadły z ręki, trzy nawet. Widać. Musi być bardzo głodna. Tamte wolą jeść z ziemi. Tamta też zaczęła jeść z ziemi. Może ty, szara? Nie chcesz? O, zaczęła ruda jakaś. No dawaj, nie po palcach. O, proszę bardzo. Dobrze, rozsypię wam to tutaj, proszę bardzo. O, sobie dzióbcie. A ja wam pokażę, jak te kurki wyryły. Z tydzień tutaj już chodzą. Ale nie tak cały czas. I zobaczcie, tutaj sobie zrobiła kura kąpielisko. O, widać? Nie bój się, kurka, nie bój się. O.
Nagram wam, jak się kurka kąpie. Chyba że ucieknie. Pewnie ucieknie. No niestety. Innym razem mi się pewnie uda to nagrać, jak będę widział. O, położyła się obok. Ale proszę bardzo, jak już tutaj wyryły sobie dziurkę. O, poszła czarna się kąpać. Może mi się uda nagrać. Ty proszę bardzo, jak już wyryły. O, jak wszędzie będzie już tak jak tutaj, to nie będę ich już tutaj wpuszczał. Zostawię tam, niech tu po prostu odrośnie trawa. A ja tutaj chwilkę poczekam. Jak się zacznie kąpać, to wam znowu zacznę nagrywać. Nie czekając długo, szara kurka się namyśliła, że chce sobie tam usiąść. To jest ta ruda, co wcześniej się kąpała. O, proszę bardzo. Teraz sobie czyści piórka. Może tam to zaraz zacznie się kąpać, a nie tylko tak sobie siedzieć. Tutaj mój kogucik. Ok. O, tam ta kurka się wytrzepała właśnie. O. Proszę bardzo, jak się kąpie ładnie kurka. Przy okazji, jak ta kurka się tutaj kąpie, proszę bardzo, rzucę piachem wszędzie, gdzie się da. To ja wam powiem, że jeżeli chcecie kupić ode mnie jajka, po prostu piszcie na maila, który będzie w opisie. Napiszę go w opisie, jeżeli chcecie. Jestem z województwa mazowieckiego. Więc jeżeli chcecie kupić, to po prostu napiszcie mi na maila, że jesteście zainteresowani kupnem jajek. Jak już mówiłem wcześniej.
W poprzednim odcinku. Nawet jeżeli chcecie do inkubatora jajka, to mogę wam też takie sprzedać, ponieważ sprzedałem koledze i po prostu miał 100% zalężone jajka. 100% do zalężenia. 10 jajek mu sprzedałem i 10 jajek mu się wykluło, było zalężonych. Pokażę wam też zaraz, jak ta kurka się po prostu inaczej przekręci, że na grzbiecie nie ma piórek. Po prostu... O, tutaj kurka przyszła koło mnie, proszę bardzo. Sobie skubię trawkę. Boi się mnie trochę. O, proszę bardzo, nawet tutaj ma trochę ten. O, widzicie, o, tutaj ma mało piórek. Ponieważ wcześniej były trzy koguty. I one po prostu się biły. I po prostu tą kurkę tak powiem, wypierzyły. Nie, no nie wiem, jak to powiedzieć. Po prostu wyrwały jej piórka. A te kurki już były później trochę kupione. Już jak dopiero jak był jeden kogut. I one mają ładną... Złapię wam jedną. Chodź tu, kurka, nie bój się. Nie bój się, kurka. Proszę bardzo, piękny okaz kurki. Rossa jedynka, o. Może coś będzie widać przez słońce. Tam kogut, o właśnie, skończył działanie swoje. <laughs> Tylko do godziny 21, ale... Znaczy, przepraszam, koło godziny 20. O 21 przyjdę i zobaczymy, czy będą jeszcze chodzić. O, ta kurka. A i wyrzucam też im tutaj trawkę, ponieważ sobie tu pogrzebią. Proszę bardzo, pogrzebią sobie tutaj. I po prostu będą... Potem jak będzie słabsza trawka, to po prostu co zostanie, zgnije i będzie taka... Taki gnój po prostu z tego zostanie i tak myślę, że wzmocni trawkę. Kurka się tam kąpie, proszę bardzo. Sobie ładnie chodzą, proszę zobaczyć w sadzie. Tutaj są śliweczki. Już akurat na tym drzewie jest mało. Ale pokażę wam inne drzewko. To są jabłka. Proszę zobaczyć. Tutaj proszę bardzo, jak kwitnie jeszcze troszeczkę, delikatnie. Tutaj się coś stało z liśćmi, jakaś zaraza pewnie weszła. Ale to już pewnie niedługo przestanie to zaraza być.
Tu mam taką jedną białą kurkę. Tutaj jest też parę pączków już przekwitniętych. O, widzę, że tutaj też w tym miejscu bardzo lubię sobie potem, jest tak mniej trawki. Powiem wam, że teraz widać mało śliwek, ale są. One są po prostu pochowane pod liśćmi. Proszę bardzo, dwie. A tutaj mam jeszcze z brzegu. Widzicie, tam są dynie. Tam są dynie. A tutaj posadziłem jeszcze arbuzy. Przy tych kijkach. Nie nagrywam tego, ponieważ... No kurka, nie bój się. Zobaczcie. Nawóz. Wszystko, co potrzebne do trawki. Dobrze. Jest godzina 21. Po 21. Jeszcze widno na dworze. Zobaczymy, czy żadnych jajeczek nie ma. Kurki, proszę bardzo, kogucik. Taki wielki ma grzebień, że aż mu tak spada w dół. Proszę bardzo, kurki. Muszę jeszcze ich zagonić. Jest tutaj kurka je kolację. O, zamykamy. O. Bierzemy jajeczka. Widzimy się już na dworze. Proszę bardzo, kurki już żadnej nie ma. Ostatnia kurka właśnie wchodzi. Wie, że musi wejść. Zamknę za sobą furteczkę. O, proszę bardzo. Kurki, do środeczka, już. Trzy kurki zostały. Już dwie, tam jedna. No, już, sio, sio. Nie uciekać. O, proszę bardzo, jak ładnie chodzą. No nie wychodź, co ty, kurka, oszalałaś, wychodzisz teraz. No i widzicie, uciekły mi się, że są kurka jedna. No sio, sio. Ja zagonię i się z wami widzę. Dobrze, kurki zagonione. Zamykamy. Tutaj no taki haczyk. Żadnej kurki nie ma, jak widać. O, w ogóle zobaczcie, jakie pomarańczowe niebo. Chyba tego tak nie widać. O, jest takie pomarańczowe fajne. O, dobrze. To ja tutaj zabezpieczony. Zobaczcie, jakie pokrzywy. Będzie robiona gnojówka w przyszłych, którymś z kolejnych odcinków, nie wiem jeszcze w jakich, ale wiem, że będzie robiona. <laughs> A więc ja was zapraszam do subskrypcji mojego kanału, zostawienia łapki w górę, miłego komentarza napisania, wbijajcie na moją zrzutkę. Będzie w linku napisane i w linku też będzie napisany mój mail, do którego możecie się zgłaszać. Więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć!